Żyjemy w świecie, w którym rzeczywistość duchowa jest intensywniejsza i bardziej decydująca, niż często jesteśmy w stanie dostrzec okiem fizycznym. Biblia jasno ukazuje, że nie walczymy z ciałem ani krwią, ale z władzami, potęgami i duchami zła. Efezjan 6:12. To jest wojna, która toczy się każdego dnia, obejmująca nasze emocje, myśli, rodzinę, zdrowie, relacje i cele w życiu. Pomimo wielu oznak, wielu chrześcijan żyje, jakby nie było wojny. Chodzą na nabożeństwa, odprawiają codzienne modlitwy, ale nie dostrzegają, że znajdują się w środku duchowej walki i że muszą być odpowiednio uzbrojeni. Najciekawsze jest to, że istnieje niezwykle potężna broń, wydana przez Boga, która ma moc zmieniać atmosferę, łamać więzy i wywalczać ostateczne zwycięstwa w życiu chrześcijanina. Ale niewielu z nich naprawdę z niej korzysta. To nie tajne broni. Jest dostępna dla każdego. Chcę dzisiaj poprowadzić Cię krok po kroku, abyś mógł odkryć, zrozumieć i zastosować tę broń w swoim życiu. Ale zanim ją ujawnię, musimy stworzyć solidną podstawę wiedzy na temat tego, co jest naprawdę na szali. Apostoł Paweł na zakończeniu swego listu do Efesan wzywa nas do umacniania się w Panu i mocy Jego potęgi. F 6:10. To już samo w sobie pokazuje, że nie własną siłą odniesiemy zwycięstwo w tej walce. Bóg pragnie, byśmy uznawali naszą zależność od Niego. Jeśli odczuwasz ataki niewidzialne, takie jak bezpodstawna lęk, psychiczne przygnębienie, koszmary, częste kłótnie w domu, myśli o porzuceniu lub zmęczenie bez powodu, może to być znak, że jesteś celem wojny duchowej. Ale pragnę przypomnieć, że nie jesteś sam, a istnieje sposób na zwycięstwo. Samodzielnie dał nam przykład zwycięstwa nad duchowymi przeciwnościami. Kiedy był wystawiany na próbę na pustyni, nie wdał się w dyskusję z diabłem, nie poszukiwał pociechy w emocjach, ani nie przywoływał ludzkich argumentów. Wykorzystał słowo. Z autorytetem oświadczył, napisało się. To uczy nas, że zwycięstwo duchowe tkwi w zastosowaniu odpowiednich narzędzi, w odpowiedni sposób. W tym rozważaniu odkryjemy wspólnie, jaka jest ta szczególna broń, którą wielu lekceważy. A co więcej, dowiemy się, jak używać jej z mocą, rozwagą i wytrwałością. Przygotuj swoje serce i otwórz umysł na to, co Duch Święty pragnie objawić. Broń najpotężniejsza, celowy uwielbienie. Dochodzimy do punktu central tego medytacji. Najpotężniejszym orężem w walce duchowej jest świadomych pochwały.
Tak, pochwała. Nie każdy rodzaj pochwały. Nie mówię tylko o śpiewaniu pięknych pieśni w niedzielę. Mówię o pochwale, która jest postawą wojenną, pozycją duchową, proroczą deklaracją wiary w Boga nawet pośród najciemniejszych okoliczności. Kiedy świadomie wychwalasz Boga, zmienia się duchowa atmosfera wokół ciebie. W Dziejach 16 Paweł i Szymon byli więzieni, z kajdanami na nogach i ręce. W ludzkim rozumieniu nie było żadnej nadziei, ale wybrali wychwalać Boga po północy. A co się stało? Stało się trzęsienie ziemi, kajdany rozpadły się, a więzienie stało się areną cudów. Pochwała nie tylko wyzwala cię, ale też dociera do otaczających cię osób. Inne celi otworzyły się dzięki pochwale Pawła i Sila. Oznacza to, że twoja pochwała może wpłynąć na twoją rodzinę, pracę, miasto. Kiedy decydujesz się na pochwałę pośród cierpień, aktywujesz niebo do działania w twojej sprawie. Mój droga, zacznij używać uwielbienia jako broń. Zatrzymaj się i pomyśl, kiedy w ostatnim czasie wychwalałeś Boga pośrodku problemu? Kiedy stawiłeś się przed Bogiem jedynie po to, by Go uwielbiać, nawet nie czekając na odpowiedź? Uwielbienie nie zależy od tego, co czujesz, ale od twojej decyzji o zaufaniu. Zrób to od razu. Weź telefon, odtwórz piosenkę chwalebną, która dotyka twojego ducha i śpiewaj z całą siłą, z całym sercem. Chwal, aż niebo zareaguje. A jeśli chcesz otrzymywać więcej takich wiadomości z głębokimi naukami na temat życia duchowego, rejestracja na naszym kanale jest dostępna już teraz. Budzimy wspólnotę wojowników wiary, którzy potrafią używać właściwych narzędzi w walce. Kliknij w dzwoneczka, aby nie przegapić ani jednego słowa, które Duch Święty udziela w celu twojego rozwoju i zwycięstwa. Chwała, która otwiera niebo i obala mury. Rzeczywiste, chwalebne uwielbienie posiada moc przekraczającą ludzkie pojmowanie. Tworzy ono bezpośrednie połączenie z tronem Bożym. Biblia mówi, że Bóg zamieszkuje pośród chwałych Jego ludu. Psalm 22, 3. Oznacza to, że kiedy śpiewamy chwalę z uczciwością, obecność Boża objawia się w miejscu, gdzie się znajdujemy. A tam, gdzie Bóg się znajduje, piekło cofa się w cieniu. W Starym Testamencie znajdujemy niesamowity przykład w osobie Jozafata, króla Judy, II Królewskie 20. Stanowczo zagrożony wojną niszczącą, zasięgnął rady Pana, który udzielił mu niezwykłej strategii – postawienie śpiewaków na czele armii. Tak, podczas gdy wrogowie zbliżali się uzbrojeni, Juda ruszył na spotkanie bitwy z pieśniarzami. A gdy zaczęli śpiewać, Błogosławmy Pana, albowiem Jego miłosierdzie trwa na wieki. Bóg ułożył zasadzkę na wrogów, którzy zostali pokonani, nie podejmując walki przez Judy. To nie tylko ładna opowieść, to duchowy fundament. Kiedy chwalisz, uruchamiasz strategię Bożą. Chwała działa jak klucz, który otwiera niebiańskie bramy, złamuje moc wątpliwości, depresji, strachu, wspina twoją duszę w harmonię z niebem. Być może dziś przeżywasz sytuację podobną do tej, w jakiej znalazł się Josafat. Wrogów jest wiele, a ty czujesz się mały, bezsilny, bez wyjścia. Nie poddawaj się. Umieść chwałę na czele swej walki. Bądź chwalebny z rozwagą, z wiarą, z mocnym oświadczeniem. Nie tylko śpiewaj, ale wyznaj najwyższe, zaszczytne prawa Boga nad każdą sytuacją. Już próbowałem tego. W chwilach cierpienia, gdy wszystko wydawało się nieruchome, uwielbienie podniosło mnie. I chcę ci powiedzieć, ty też zobaczysz, jak spadają mury, otwierają się drzwi, wydarzą się cuda. Nie dlatego, że zasługujesz, ale dlatego, że uwielbienie wysławia tego, który jest godzien, a on wkracza na scenę, aby działać. Kształtowanie pochwały w stylu życia. Teraz, gdy zrozumiałeś moc pozdrowień w duchowej bitwie, nadszedł czas, aby uczynić to stylem życia. Pozdrowienie nie jest wydarzeniem, jest to stała postawa. Polega na tym, aby każdego dnia chwalić Boga bez względu na okoliczności. Apostoł Paweł wzywa nas do tego, byśmy w segala mądrości dziękowali, albowiem to jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. 1 Tesaloniczan 5:18. Nie oznacza to dziękować za trudności, ale uznać, że nawet w nich Bóg jest suwerenny, wierny i godny uwielbienia. Przekształć swój dom w ołtarz uwielbienia. Wybierz rozpoczęcie dnia od pieśni, które unoszą twój duch. Zamień pohukiwania w wypowiedzi chwały. Zbuduj nawyk czczenia w dobrych i złych chwilach. To przemieni twój umysł, twoje serce, twoją atmosferę. Jeśli jesteś obrońcą, wojownikiem duchowym, uwielbienie jest twoim fundamentem. Nie ma mocy szatana, która mogłaby przetrwać tam, gdzie króluje prawdziwa adoracja. Tam, gdzie jest uwielbienie, jest zwycięstwo. Tam, gdzie jest uwielbienie, jest chwała. Tam, gdzie jest uwielbienie, jest niebo. Dzisiaj zapraszam cię do życia w chwale, nie tylko słowami, ale i stylem życia. Niech każda twoja postawa wysławia imię Jezusa. I zawsze, gdy poczujesz się przygnębiony, miej na uwadze, posiadasz potężne oręże w swym zasięgu.